Czyli dobra, patrzcie na tę sytuację. 2 punkty dzielą mnie, znaczy Sainza i Maxa. Ależ tu jest sytuacja podbramkowa. Tutaj różne rzeczy mogą się wydarzyć. Max pojedzie na 2 pit stopy, ja pojadę na 1. W końcówce prawdopodobnie Max mnie dogoni. I będziemy się cisnąć do końca wyścigu. Zobaczymy. No i co? W Q1 softy, w Q2 medy będziemy próbować. No musimy strategicznie tutaj się dobrze ustawić. Także wyjeżdżamy na tor, robimy bunker lapa. Nasze pierwsze okrążenie. No i jakiś bot wyjeżdża z boksu teraz. Tsunoda, no wypad! Kurde, co za chamy i prostaki z tych botów.
Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. No issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Ładnie, 36,7. Dobra, Tsunoda. Karma za karmę. Proszę nie grid penalty. Uff. Bardzo dobrze. Jedź sobie bez całego winga. Teraz wiesz, jak to jechać bez winga, co? <laughs> Jego wina. Wjechał we mnie. Dobra, no mam stare opony.
Car repairs have set us back a little.
36,7.
R36.7.
No ale mieliśmy winga uwalonego przez drugi i trzeci sektor. Aj. Szeroko.
A późno! Zahamowałem. 205 600. Za Charlem dalej. Q1 na P10. Na P10 ze sporą stratą do Maxa. 35 600. Tyle chyba zrobiliśmy Vettelem? Vettelem zrobiliśmy 35 200 bądź 300. Och, także Sainzem musimy na 34 zejść. Dobra, wpierw używane opony, żeby jeszcze się wyjeździć.
Checks complete.
36 300 tylko. Ale to już są mega użyte opony. Medy te są już o wiele szybsze. Pół sekundy prawie. Lecimy na tor. Ale mi się czat laguje. Kurde, źle. Tam ja przejechałem.
Fuck. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy to starczy. Potrzebuję na tych medach się zakwalifikować. One są wolniejsze o 77 tysięcznych od nówek. 35,7. Zrobi 34,4. Wow. No Vettel... Niby jesteśmy bezpieczni. Dobra. Także lecimy z Q3 i zobaczymy, czy z Norrisem jestem w stanie powalczyć. Dobra, zobaczmy. Charles P3, wow. Ale na softach oczywiście. My się dostajemy na medach. Norris nawet się dostał na medach, ale strata jest duża do lidera. No zobaczymy, w Q3 34 musi być. Koniecznie, 34. Zobaczymy, ile jesteśmy w stanie zrobić z tego. Come on, Carlos!
34.8 przed Norrisem. To jest to, co musimy zrobić, czyli być przed Lando, bo raczej z pierwszą czwórką nie powalczymy tu w kwalifikacji.
So far, our fastest lap is a 1:34.8.
Nówki zakładamy. 34.8. Dwie dychy przed Lando. Lando zrobi 35.0. Charles 35.7. No i zobaczymy. Zobaczymy, co jeszcze jesteśmy z tego stanie tutaj zrobić. Mamy dobry trzeci sektor. Fatalny drugi, ale to jest prędkość Ferrari niestety. I to samo w pierwszym sektorze. Proste odcinki. Dobra, let's go. O kurde. I tak miało być. Kurde, dalej strata. Gdzieś to w drugim, trzecim odrobić. Uff, przed Norrisem. Odrobiłem to gdzieś w trzecim. W trzecim odrobiłem dwie dychy, no. O, 34 637.
And with qualifying complete, let's review our top three today. Verstappen, Hamilton and Valtteri Bottas.
Pereza? Nie, nie byłoby szans.
Goodbye for now then, but we're really just getting started.
Nie byłoby szans tutaj zrobić Pereza.
Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
4 dychy straty. Max to takie 34 300, 400.
Konfiguracja, jeden pit stop oczywiście. Mamy jeden komplet świeżych softów, to nam dużo da. To jedziemy. Let's go. O! Zacznijmy Carlos. O kurde, w kanapce jest to. Dobrze. Max odjeżdża. No co już warningi? Nawet pachołka nie zbiłem. Oj, oj, oj. Wątpię, żebyśmy trzymali tempo Hamiltona. O cholera. Zobaczymy, co w trzecim sektorze się uda zrobić. Ferrari jest szybkie w trzecim. No nie, nie odrobimy. Dobra, niech Bottas leci. Znacznie szybszy. W razie. Trzymam się za nim w DRS-ie. To jest mój jedyna deska ratunku. Nie wiem, jakie tempo będzie miał. Ersu sobie zaoszczędzę.
Dobra, szóste okrążenie. Oni tak będą zaraz niedługo zjeżdżać, tak na 10.
Bottas ahead. Okay, gap ahead is 0.9 seconds. They're on old mediums. Their tyres are 5 laps old. We think they've got 2 stops remaining. The time last lap was a 1 minute 39.4.
A, pit stopy.
You're gaining by 1/10 a lap.
Pit stop około 18 sekund. Strata. 18-19 sekund. W alei serwisowej. Więc muszę pilnować Maxa, żeby mi nie odjechał właśnie na te 18 sekund.
We're approaching the
No, dobrze, że mam ten DRS za Bottasem, bo nie miałbym tempa. To przynajmniej te 3-4 dychy na okrążenie jestem szybszy. No Max, czekajcie, pełne informacje. Dobra.
fourth position. You're in fourth position. Bottas is ahead of you.
Ile sekund jest przed nami?
Less than a second separate you. They're on old mediums. Perez is behind you. The gap is less than a second. They're on old mediums. The distance to the leader is 7.5 seconds. Your pit window opens next lap.
7,5 sekundy.
21 laps to go.
To zjeżdża. Max zjechał. Perez został. Ajajaj. Kurwica. A, straciłem na tej walce.
We're leading our teammate by 26.7 seconds. Catching you at a rate of about 2 seconds a lap.
Nie mam szans.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Nie jeszcze, nie jeszcze. To nie miałbym już szansy. Widzu. Muszę robić teraz.
Go, go now.
Jakbym został dłużej, to bym definitywnie przegrał, bo nie byłoby już szans.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Muszę być przed nim. Ja pierdolę, no widzu, gdybym został jeszcze na 2-3 okrążenia, to on by zbudował sobie przewagę 6 sekund. I co by mi to dało? Nic by mi to nie dało.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. P5, you're in P5. Norris ahead. Okay, gap ahead is 2.2 seconds. They're on old mediums. Perez behind. Okay, the gap behind is 18.7 seconds. They're on old mediums. Our gap to first place is 18.5 seconds. Your pit window is open. Pit window is open. There are 10 laps to go.
Odrabiamy, odrabiamy do maksa, ale nie wiem, w jaki sposób go zatrzymam.
The car behind is dropping back. We're seeing a gap form.
Nie ma szans. Za daleko. Nie ma szans. No i ciężko było go zatrzymać. Nie ma szans. To była jedyna nadzieja. Nic, musimy dojechać do końca. Zobaczymy. Bottas do nas dojedzie jeszcze.
You're dropping a second a lap to the car behind, 1 second. We have 2 laps of fuel remaining.
Patrzcie, co się dzieje. Mercedes się stoczyły.
Is probably dropping due to wear, so don't be too aggressive. This is your final lap, final lap of the race.
Bottas box.
O kurde, nie ma szans. Chociaż... <laughs> Grande Norris. Max wygrywa. A, nie udało się. Aj, aj, aj. P2. Max był dzisiaj za mocny.
Okay, pick up rubber and bring it home.
Za mocny. Chłop miał tempo z kosmosu. Tempo z kosmosu. Nie było szans. Chociaż no kurde. Dałem radę jakoś tych Bottasów Hamiltonu spowalniać, ale...
Victory today then, but bittersweet emotions, I'm sure, as the championship slips through their fingers.
No źle go puściłem, Maxa, za wcześnie go puściłem.
Even so, what a fantastic final race of the season this happens.
Mogłem inaczej to zrobić.
Excellent result today sees him take over as leader of the Drivers' Championship.
36 400.
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
410, 404, error.
Carlos Sainz would be my first choice for this race.
Duża przewaga nad Hamiltonem.
He had excellent race stamina, giving him the opportunity to charge through the ranks.
A Ferrari P3 w generalce.
And it's another title in the bag for Red Bull. After a long and hard-fought season, they built an astonishing car this year, and the glory they'll be taking back to Milton Keynes is fully deserved.
No nic. Aj, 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 aj.
Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order.
Za wcześnie go puściłem. Teraz już wiem, że powinienem to zrobić tak jak z Hamiltonem czy Bottasem.
Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.